Masz dość jednakowych pojazdów dostawczych różniących się jedynie nazwą? Mamy coś dla Ciebie. Co powiesz na pojazd z prawdziwym silnikiem wysokoprężnym, bogato wyposażony, porządnie wyglądający i do tego atrakcyjny cenowo? Niemożliwe? Dodajmy jeszcze, że wyprodukowany przez doświadczonego producenta, dobrze rozumiejącego europejskie potrzeby. To wszystko to cechy samochodu Maxus Deliver 9. I marka, i pojazd mają silne konotacje europejskie. To miał być polski Lublin, ale życie potoczyło się inaczej. Z drugiej strony nie przepadł dobry projekt i można się nim dziś cieszyć. Jaki jest chiński, ale spalinowy pojazd dostawczy? Zacznijmy od wnętrza, w którym od razu rzuca się w oczy nowoczesny kokpit i tradycyjna dźwignia zmiany biegów. Wygodne przyciski i pokrętła wręcz zachęcają do częstego korzystania, a ogromne ikonki na pokładowym tablecie można obsługiwać nie tylko palcem, ale nawet pięścią. Docenią to kierowcy o dłoniach jak bochenki. Ładownia jest urządzona po europejsku. Szerokie drzwi ułatwiają zmechanizowany załadunek. Klamki są ogromne i ergonomiczne. Ściany i podłogę dobrze zabezpieczono przed wpływem ładunków. Oświetlenie schowano we wręgach, więc trudno je uszkodzić. To się ceni. Czas na jazdę. Pod maską Maxusa miło terkocze dwulitrowy silnik wysokoprężny Euro 6e o mocy 150 koni mechanicznych. To wystarczająca moc do jego sprawnej jazdy. Ładowność niemal 1200 kg i pojemność 11 metrów sześciennych czynią z niego pojazd godny kuriera, budowlańca czy serwisanta. Dodatkowo Maxus może pociągnąć przyczepę o masie aż 2800 kg. To dowód, że jego konstruktorami są ludzie znający nasze realia. Przyczepki towarowe to w końcu europejska specjalność. Jazda Maxusem Deliver jest na tyle przyjemna, że szybko zapominamy o jego chińskim pochodzeniu. Tej amnezji sprzyja też pięcioletnia gwarancja zamienna z przebiegiem 160 tysięcy kilometrów. Mimo tych zalet Maxus wprowadza na polski rynek odświeżony model Deliver. Zmieniono w nim grill na bardziej europejski, czyli mniej chromów, dołożono nowe reflektory i wzbogacono pakiet elektroniczny. Nowy Maxus Deliver jest dostępny z ESP. W cenie jest zabezpieczenie antykorozyjne, 6 poduszek powietrznych, tempomat, system audio z radiem MP3, Bluetooth, Apple CarPlay, Android Auto, klimatyzacja, tylne czujniki parkowania, fotel kierowcy regulowany w 8 kierunkach oraz elektrycznie sterowane szyby i lusterka. Sporo, prawda? Dla uproszczenia dostępne są tylko dwa, ale najpopularniejsze i najpraktyczniejsze kolory: srebrny i biały. Dlatego jeśli nie masz sentymentów czy uprzedzeń, a cenisz swoje pieniądze, to Maxus Deliver jest dla Ciebie.